Cześć. Chciałbym zająć się teraz tą częścią ciała, boczki. Postaram się trochę zabrać tkanki tłuszczowej, wyrzucić, pozbyć się jej na dobre. Zaczynamy trening na boczki. Połóż się na plecach, dociśnij plecy do podłogi, ramiona wzdłuż tułowia, brzuch napięty. Zaczynamy, prawa dłoń, prawa kostka, lewa dłoń, lewa kostka, start. trzydzieści sekund praca. Dociągaj dalej, bardziej. Ok, lewa dłoń pod głowę, prawa ręka wzdłuż tułowia, prawa kostka. trzydzieści sekund, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. cztery, trzy, dwa, raz. I jeszcze dwa, dwa, raz. Zmiana rąk. Lewa ręka wzdłuż ciała. dziesięć powtórzeń. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. cztery, trzy, dwa, raz. dwa, raz. Obie dłonie pod głowę, odkładasz głowę, ramiona szeroko, łokcie. Złączone nogi. Przewróć nogi na prawą stronę. Doklejaj nogi do podłogi, kolano do kolana, spinasz brzuch, start. Mięsień poprzeczny brzucha. Nie podnoś wysoko, dbaj o to, żeby dopinać bok, a nie tutaj, tu w tym miejscu powinieneś czuć skurcz. Nie splatajcie dłoni pod głową, opuszki palców. Nogi druga strona. Kolana doklejone. Spięcie. Nie ciągnij mocno głowy. Głowa pod kątem sufit. Mocniej talia, mocniej bok. Nie leżcie zupełnie na boku, raczej plecy troszeczkę odchylone ku tyłowi. Większa powierzchnia górnej części pleców bliżej maty. Mamy to. Przechodzimy na brzuch. Do klęku podpartego. Klęk podparty, biodra do góry i mamy deskę. I teraz zobaczcie, lewy bok, prawy bok, lewy, prawy, lewy, prawy.
Jeśli rozsuwają wam się stopy, to zadbaj, podciągnij stopy, popraw pozycję, zadbaj o poprawną, wygodną formę. Uwaga, trzymasz dziesięć, lewy boczek, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, prawy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, osiem. Lewa strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Prawa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, sześć. Lewa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Prawa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Lewa. Cztery, trzy, dwa. Raz, prawa. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa i dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Klęk podparty. Góra. Ramiona wzdłuż tułowia. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Biodra nieruchomo. Niżej, Aniu, niżej, niżej, tak jak możecie, to nisko. Prawa ręka w górę, lewa strona dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. Druga strona. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, raz. Uff. Świetnie, brawo. Boczki za nami. Pamiętajcie, to było tylko jedna seria. Wy możecie robić pięć, sześć, ile chcecie. Dzięki bardzo. Do zobaczenia. Cześć.